To tutaj 30 lat temu zaczęła się nasza historia. Powstał klub i ruch kibicowski, które trwają do dziś. Trzy awanse w 4 lata. Na tej trawie, przy Olimpijskiej, narodziło się marzenie. Nikt wtedy nie przypuszczał, że stanie się ono dumą całego miasta. Miasta, które reprezentowaliśmy na wyjazdach w całej Polsce, niezależnie od tego, co gadali za plecami. Dwa półfinały Pucharu Polski, dwa awanse do Ekstraklasy. Opowiadam to swoim synom. Tak samo jak to, że czerwony, biały i niebieski to nie tylko kolory. To nasze barwy, nasza tożsamość. 30 lat tworzenia historii razem, ale to dopiero początek. Derby Podbeskidzia z rekordem. Tu nie chodzi o punkty. Świętuj z nami urodziny klubu.